Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Zapraszam na kolejne zajęcia z muzyki, kolejną lekcję muzyki. Będziemy dzisiaj mówić o interwałach, o akordach. Dowiecie się również, co to takiego jest triada harmoniczna. Proszę Was o aktywny udział w zajęciach i zapraszam. Zaczniemy naszą lekcję muzyki od wiadomości na temat interwałów w muzyce. Co to takiego jest interwał muzyczny? Interwał to odległość między dwoma następującymi po sobie lub współbrzmiącymi razem dźwiękami. To inaczej różnica wysokości między tymi dźwiękami. Do czego potrzebna nam jest znajomość interwałów, zapytacie? Na pewno przyda nam się do uczenia się utworów z nut, do zapisywania melodii ze słuchu, do czytania nut głosem, do zajęć z kształcenia słuchu, do strojenia instrumentów, aż wreszcie ogólnie można powiedzieć, że jest to niezbędna umiejętność, która przyda nam się w większości zagadnień związanych z teorią muzyki. Pierwszym, najmniejszym interwałem jest sekunda. Tak jak sekunda w czasie jest najmniejszą jednostką czasu na naszym zegarku. Są dwa rodzaje sekund. Inaczej niż na zegarku. Pierwsza sekunda w muzyce to sekunda mała, ta mniejsza, która składa się z jednego półtonu. Większa składa się w sumie z dwóch półtonów. Jest to sekunda, którą nazywamy sekundą wielką. Następnym interwałem co do wielkości jest tercja. I mamy również tercję małą i tercję wielką. Tercja mała składa się z trzech półtonów, tercja wielka składa się z czterech półtonów. Następnym interwałem jest kwarta, kwarta czysta. Kwarta czysta składa się z pięciu półtonów. Później mamy dosyć specyficzny interwał. Ten interwał to kwarta zwiększona. Kwarta zwiększona ma w sobie sześć półtonów, czyli inaczej trzy całe tony. I w związku z tym na ten interwał mówimy tryton. Tak?
Taką samą ilość półtonów, czy całych tonów, posiada interwał, który brzmi tak samo jak kwarta zwiększona. To jest kwinta zmniejszona. I później, jeżeli usłyszycie ten interwał, on jest bardzo charakterystyczny i spotykamy go w piosenkach może rzadziej, ale we współczesnej muzyce, którą tworzą kompozytorzy, których dzieła wykonywane są w filharmoniach, to jest interwał, który powtarza się bardzo często. Następnie, następnym interwałem jest kwinta czysta. Bardzo ważny interwał. Ten, ta kwinta czysta składa się z siedmiu półtonów. Później mamy sekstę małą, która składa się z ośmiu półtonów, sekstę wielką z dziewięciu półtonów, septymę małą z dziesięciu półtonów, septymę wielką z jedenastu, aż wreszcie oktawę, która składa się w sumie z dwunastu półtonów. Zobaczmy, posłuchajmy, jak brzmią te interwały. To jest sekunda mała, to jest sekunda wielka, to jest tercja mała, to jest tercja wielka, to jest kwarta czysta, to jest tryton, czyli kwarta zwiększona albo kwinta zmniejszona. To jest kwinta czysta. To jest seksta mała, to jest seksta wielka, to jest septyma mała, to jest septyma wielka, aż wreszcie to jest oktawa. Oczywiście mamy jeszcze większe interwały, które wykraczają poza naszą oktawę. Nona, decyma, undecyma, oktawa plus tryton, duodecyma. Ale my skupimy się na tych interwałach, które mają, które mają odległość maksymalnie oktawy. Spójrzcie teraz na planszę, jak piszemy, jak oznaczamy poszczególne interwały.
Jak rozpoznać interwały? Najprostszą rzeczą są skojarzenia, czyli mamy pewien wzorzec. Chodzi o znane melodie, znane piosenki, które są bardzo już zakorzenione w naszej pamięci i jeżeli skojarzymy te piosenki z interwałami, skojarzymy ich początki z interwałami, to łatwiej nam będzie rozpoznać poszczególne interwały. Teraz tak, pierwszym interwałem, o którym wcześniej nie mówiłem, to jest pryma czysta, bo to jest odległość między takimi samymi dźwiękami, tak? Jeżeli zagramy takie dwa, takie same dwa dźwięki, to będzie między nimi odległość zerowa, tak? Jeśli chodzi o wysokość, to będzie tak zwana pryma czysta. I jak rozpoznać ten interwał najprościej? Jest piosenka Happy Birthday to you, tak? Pierwsze dwa dźwięki happy to jest właśnie ta pryma czysta. Następnie, jeśli chodzi o sekundę małą, co? Jak rozpoznać sekundę małą? Jest jedna piosenka, dzięki której możemy rozpoznać sekundę małą. To jest angielska piosenka świąteczna. Mamy tutaj same półtony i to są właśnie odległości sekundy małej. I'm dreaming of the white Christmas. Tak, jeżeli sobie tak to skojarzymy, to również będzie to dobre skojarzenie. Następny interwał, jaki mamy do analizy, to jest sekunda wielka. To również jest z piosenki, którą podałem jako pierwsza, czyli sto lat po angielsku. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday. To jest sekunda mała, sekunda wielka, przepraszam. Happy birthday to you, happy birthday dear, happy birthday to you. Tak, i to mamy właśnie do zapamiętania. Kolejny interwał to jest tercja mała. Najczęstszym skojarzeniem, który zawsze jest używane, to jest nasze polskie sto lat. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Tak? Pamiętajcie, że to jest świetne skojarzenie do tercji małej. Dobrym przykładem na tercję wielką jest nasza polska pieśń patriotyczna Warszawianka. Oto dziś dzień krwi i chwały, Oby dniem wskrzeszenia był. Oto, oto. To jest właśnie tercja wielka. Później mamy kwartę czystą. Co tutaj możemy użyć? Kolenda. Triumfy Króla Niebieskiego stąpiły z nieba wysokiego. Tak, i tutaj jest kwarta czysta. Kolejne skojarzenie. Kwarta zwiększona. To jest dosyć trudne, niepokojący taki troszeczkę interwał. Maria, I've just met a girl named Maria. To jest piosenka, utwór z musicalu West Side Story Leonarda Bernsteina oczywiście, także to też może być wskazówka do tego, jak rozpoznać kwartę zwiększoną. Później kwinta czysta. Kwintę czystą rozpoznamy poprzez na przykład zaśpiewanie sobie trójdźwięku, ale również na przykład Twinkle, twinkle, little star. A polska wersja: były sobie kurki trzy i gęsiego sobie szły. Tak, były sobie, to mamy kwintę czystą. Później seksta mała. No to najbardziej znany motyw na sekstę małą to jest Love Story. To był bardzo, bardzo znany kiedyś film o tematyce miłosnej. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Tak? Bardzo znana piosenka, bardzo znany motyw właściwie. Następnie mm, seksta wielka. Tutaj jest angielska piosenka. My Bonnie is over the ocean, my Bonnie is over the sea, my Bonnie is over the ocean, oh bring back my Bonnie to me. Tak, czyli mamy my bo, Bonnie, my Bonnie, my bo. Tak, to jest seksta wielka. Później mamy pa, pa, the winner takes it all. Tak, piosenka zespołu ABBA. I co jeszcze? Septyma wielka. Na septymę wielką była taka piosenka zespołu A H A. Take on me, Take me on. I tak dalej, i tak dalej. To jest wskazówka, jeśli chodzi o septymę wielką. I na koniec oktawa, bardzo znana polska kolenda. Bóg się rodzi, moc truchleje. Tak, mamy oktawę. I tym sposobem poznaliście piosenki, jakich możemy użyć do skojarzeń z interwałami. Poćwiczmy sobie interwały. Spróbujcie odpowiedzieć na zadane pytania. Spróbujcie rozpoznać te interwały, jakie słyszycie. Interwały możemy grać jeden po drugim i wtedy to będzie tak zwany interwał melodyczny, albo możemy grać razem jednocześnie i to wtedy będzie interwał harmoniczny. Trzeba umieć rozpoznawać i taką wersję, i taką. Także jestem przekonany, że to wam się uda. Posłuchajcie i rozpoznajcie zadane interwały. Przechodzimy teraz do podstawowych informacji o akordach. Dowiemy się także, co to jest tak zwana triada harmoniczna. Akordy to współbrzmienia złożone z trzech lub więcej dźwięków o różnej wysokości i nazwie. W tradycyjnej harmonii budujemy akordy na zasadzie tak zwanej tercjowości. Są po prostu złożone z tercji, a my wiemy już, co to jest tercja. I w akordzie te Tercje nakładają się na siebie i są to tercje albo dźwięki, które dają się do tych tercji sprowadzić. W zależności od ilości dźwięków składowych rozróżniamy następujące akordy: trójdźwięk, czterodźwięk, pięciodźwięk, sześciodźwięk albo siedmiodźwięk. Nas będzie interesować teraz trójdźwięk, ewentualnie czterodźwięk. Najniższy dźwięk trójdźwiękowy, czyli dźwięk podstawowy tego akordu, nazywa się prymą. Odległy od prymy o tercję jest dźwięk zwany tercją, nie inaczej, a następny dźwięk jest tak zwaną kwintą akordu. Trójdźwięk złożony z tercji wielkiej i małej to trójdźwięk durowy, czyli inaczej majorowy. I brzmi on tak. Zagrany razem? Tak, czyli mamy najpierw tercję wielką, a później tercję małą. Tak, i to jest akord durowy. Jeśli chodzi o akord molowy, to składa się on z tercji małej i wielkiej. Najpierw mamy małą, później wielką. I brzmi on tak. Oczywiście brzmi on bardziej poważnie, smutno, a ten brzmi durowy wesoło. Taka jest różnica jak w przypadku gam. Jeśli mamy trójdźwięk złożony z dwóch tercji wielkich, to on zabrzmi tak. I to jest trójdźwięk zwiększony. A jeśli mamy trójdźwięk złożony z dwóch tercji małych, to będzie on brzmiał w ten sposób. I to jest wtedy tak zwany trójdźwięk zmniejszony. Z czterodźwięków najbardziej znany i najbardziej przydatny dla nas jest akord dominantowy, który składa się z czterech dźwięków, w którym to akordzie ostatni dźwięk to jest tak zwana septyma, tak? Mała. I jest on oparty na piątym stopniu gamy, dlatego jest nazwany akordem dominantowym. I jako że ma ostatni dźwięk składowy jest to septyma, tak? To oznaczamy ten akord pisząc przy nim siódemkę, tak? Bo septyma to jest odległość siedmiu tonów i dla tych, którzy grają na gitarze, to jest sprawa jasna, bo często używają akordów septymowych, oczywiście na fortepianie, na pianinie również, czy na jakimś, na jakimkolwiek innym instrumencie, w którym możemy wykorzystywać te e, akordy. Jest to możliwe. Jak tworzymy akord dominantowy? Do trójdźwięku dodajemy po prostu septymę. I mamy już gotowy czterodźwięk, gotowy akord dominantowy septymowy, tak? Czyli to jest tak zwana dominanta septymowa, która jest utworzona na piątym stopniu gamy C-dur. Poćwiczmy sobie budowę akordu septymowego. Jeżeli chcemy zagrać akord C siedem, czyli akord C-dur septymowy, to on musi brzmieć tak. Pam, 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 pam. I ten ostatni dźwięk to jest septyma. Jeżeli miałbyś zaśpiewać akord septymowy, który zaczyna się od dźwięku D, jakby on brzmiał? Spróbuj. Pam, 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 pam. Tak? Czy tak zaśpiewałeś? Jeśli tak zaśpiewałeś, zaśpiewałaś, to super, gratuluję. A teraz spróbujmy zbudować jakiś akord septymowy od innego dźwięku. Będzie to na przykład dźwięk E. Jak on będzie brzmiał? No spróbuj. Pam. Czy zaśpiewałeś go w ten sposób? Albo zaśpiewałaś oczywiście. Pam, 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 pam. Jeśli tak, to gratuluję. To znaczy, że wiesz, jak budować akord septymowy. Zapamiętajcie, że najważniejsze trójdźwięki w gamie są oparte na pierwszym stopniu, czyli na tonice, na czwartym stopniu, czyli na subdominancie i na piątym stopniu gamy, czyli na dominancie. To są trzy trójdźwięki. To są trzy trójdźwięki, które tworzą tak zwaną triadę harmoniczną. Triada harmoniczna złożona jest z trzech trójdźwięków opartych na tonice, subdominancie, czyli czwartym stopniu i dominancie, czyli piątym stopniu gamy. I wracamy do toniki, tak? I to jest triada harmoniczna. Akordy złożone, na które składa się triada harmoniczna, są bardzo często wykorzystywane W muzyce rozrywkowej większość piosenek posiada z pewnymi małymi odstępstwami te akordy, także jeżeli poznacie dla każdej tonacji te trzy akordy, czyli triadę harmoniczną, to już macie gwarancję, że znacie harmonię do bardzo wielu piosenek, bardzo wielu utworów muzyki rozrywkowej. To tyle, jeśli chodzi o dzisiejszą teorię. Teraz będzie trochę ćwiczeń, które mam nadzieję, że uda Wam się świetnie, bez problemu wykonać. Odpowiedzi znajdziecie na końcu lekcji.
Dziękuję Wam bardzo za dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że informacje będą dla Was przydatne. Zapraszam na następne zajęcia, na których nauczymy się śpiewać pewnej pięknej ludowej piosenki i w tej lekcji powiem również o zaletach śpiewania zespołowego. Dowiecie się również, jak co robić, aby dobrze śpiewać razem w grupie, śpiewać na głosy. Zapraszam.